Głos zabierze pan poseł Andrzej Orzechowski, Platforma Obywatelska.
Szanowny Panie Marszałku, Szanowni Panowie Ministrowie, Wysoka Izbo. O Kazimierzu Wielkim mówi się, że zastał Polskę drewnianą, a zostawił murowaną. My, mamy, my zastaliśmy Polskę papierową i mamy ambicje, aby Polska była cyfrowa i nowoczesna. Chciałbym przy okazji tej dzisiejszej informacji przypomnieć, że wczoraj odbyło się wspólne posiedzenie Komisji Administracji i Cyfryzacji i Komisji Spraw Wewnętrznych o godzinie szesnastej i dosyć detalicznie omówiono problemy, które dzisiaj są poruszane w czasie tej informacji bieżącej i ustalono między innymi, że system rejestrów państwowych elektroniczny, elektroniczny system to dobry kierunek, że rejestr ten nie wytwarza danych, tylko je przetwarza, że system rejestrów państwowych, ten nowy wprowadzany, wdrażany, integruje różne inne systemy, jest kompatybilny z do tej pory różnymi systemami, systemami wydawania dowodów osobistych i rejestrami w, dokonywanymi w urzędach stanu cywilnego. Że nowy system, ustalono też, że nowy system pozwolił na wykrycie błędów, które w gruncie rzeczy występowały zawsze i nie, nie powoduje jakby nowych błędów. Poza tym dynamika zgłoszeń błędów jest coraz mniejsza od momentu rozpoczęcia wdrażania tego systemu. Także szefowa Krajowego Biura Wyborczego, która wczoraj mogła uczestniczyć w połączonych, w połączonym posiedzeniu komisji, a dzisiaj niestety nie, stwierdziła, że z audytu wynika, że zgłaszane są jedynie jednostkowe przypadki, a spisy co do zasady są prawidłowe. Tymczasem dzisiaj w imieniu wnioskodawców państwo podnosicie, że wszystko źle, że system ożywia zmarłych, że usuwa żywych, że rejestracja podwójna. Chciałbym was poprosić, państwa posłów z opozycji.
Nie zdąży pan poseł już. Dziękuję panu posłowi, bo inaczej kończymy debatę o osiemnastej. Pan poseł Jarosław Zieliński, Prawo i Sprawiedliwość.
Dziękuję bardzo.